Ale według sprawiedliwej miary. Nie w swoim gniewie, abyś mnie nie zniweczył. I słowo z pierwszego listu apostoła Pawła do Koryntian, 10 rozdział, 13 wiersz. Bóg jest wierny i nie dopuści, abyście byli kuszeni ponad siły wasze, ale z pokuszeniem da i wyjście, abyście je mogli znieść. I chciałem, moi kochani, jeszcze przeczytać jedną rzecz. Chciałem przeczytać jeszcze psalm znany nam wszystkim, bo to zawsze przy sadzeniu drzewek staram się go przeczytać właśnie z tej naszej tutaj Biblii, którą otrzymałem w prezencie od grupy ze Stanów Zjednoczonych, a słowa są psalmu 23. Pan jest pasterzem moim, niczego mi nie braknie. Na niwach zielonych pasie mnie, nad wody spokojne prowadzi mnie. Duszę moją pokrzepia i wiedzie mnie ścieżkami sprawiedliwości ze względu na wielkie imię swoje. Choćbym nawet wszedł ciemną doliną, zła się nie ulęknę, boś Ty ze mną. Laska Twoja i kij Twój mnie pocieszają. Zastawiasz przede mną stół wobec nieprzyjaciół moich. Namaszczasz oliwą głowę moją. Kielich mój przelewa się. Dobroć i łaska towarzyszyć mi będą przez wszystkie dni życia mego i zamieszkam w domu Pana przez długie dni.